Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim.
W minionym tygodniu syntetyczny indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies umiarkowanie wzrósł. Na poziom syntetycznego indeksu miały wpływ wzrosty we wszystkich grupach surowców. Największe wzrosty miały miejsce w grupie surowców energetycznych oraz rolnych. Na giełdzie londyńskiej oraz szanghajskiej przeważały wzrosty. Najwięcej wzrosły ceny cynku po wcześniejszym silnym spadku. Najwięcej spadły ceny cyny. Miedź marginalnie wzrosła. Wśród metali szlachetnych jedynie ceny srebra obniżyły się, pozostałe metale wzrosły. Najsilniej wzrosły ceny palladu, natomiast ceny złota marginalnie wzrosły. W grupie surowców energetycznych jedynie i mocno wzrosły ceny ropy naftowej. Węgiel energetyczny na rynkach światowych umiarkowanie stracił. Wśród surowców rolnych na giełdzie chicagowskiej dominowały wzrosty po uprzednich spadkach. Na giełdzie paryskiej ceny pszenicy oraz kukurydzy również odbiły. Ceny frachtów surowców sypkich mierzone indeksem Baltic Dry bardzo silnie wzrosły. Na poziom indeksu złożył się silny wzrost subindeksu Capesize, a pozostałe obniżyły się. Silny wzrost subindeksu nastąpił w reakcji na całkiem dobre chińskie dane z gospodarki realnej. Ceny frachtów surowców płynnych mierzone indeksem Clean Tanker solidnie wzrosły po tym, jak w ramach sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone na Iran wykluczono ponad sześćdziesiąt irańskich jednostek z rejestru panamskiego, co zmniejsza de facto podaż tankowców na świecie. Miedź na giełdzie londyńskiej marginalnie wzrosła i ukształtowała się w okolicach sześciu tysięcy czterystu dolarów za tonę. Na zachowanie się cen miedzi oraz innych metali bazowych miało wpływ napływające dane makroekonomiczne. Ze Stanów Zjednoczonych dane były mieszane. Sprzedaż detaliczna zaskoczyła rynek pozytywnie, była wyższa od oczekiwań rynkowych oraz poprzedniego odczytu. Po sprzedaży detalicznej pozytywnie zaskoczyły zamówienia na dobra trwałe. Później rozczarowała produkcja przemysłowa, wskazując słabszy wzrost, a wartość przetwórstwa przemysłowego obniżyła się. Również rozczarowały dane z rynku nieruchomości, gdzie sprzedaż nowych domów w lutym silnie obniżyła się. Wskaźniki inflacji konsumenckiej oraz producenckiej obniżyły się, wskazując na przynajmniej tymczasowy brak presji inflacyjnej w gospodarce. Brak presji stanowi argument za brakiem lub wstrzymaniem się od podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Ze strefy euro z kolei produkcja przemysłowa solidnie wzrosła i była powyżej rynkowego konsensusu. Wskaźnik inflacji konsumenckiej w lutym pozostał praktycznie na poprzednim poziomie. Z państwa środka dane były całkiem dobre. Co prawda produkcja przemysłowa była niższa od oczekiwań, ale sprzedaż detaliczna czy też inwestycje w aktywa trwałe zaskoczyły pozytywnie. Ponadto wzrósł wskaźnik cen nieruchomości w największych chińskich aglomeracjach oraz inwestycje zagraniczne. To, co miało największy wpływ na zachowanie się cen metalu, to oczywiście przedłużające się rozmowy amerykańsko-chińskie w sprawie porozumienia handlowego. Prezydent Donald Trump schłodził oczekiwania rynkowe na szybkie zawarcie porozumienia. Szczyt amerykańsko-chiński, na którym ma być podpisane porozumienie w sprawie zakończenia wojny handlowej, został przesunięty co najmniej do kwietnia.
Ceny złota marginalnie wzrosły do poziomu około tysiąca trzystu dolarów za uncję. Na wzrost cen złota przełożyło się osłabienie dolara amerykańskiego w reakcji na napływające dane makroekonomiczne oraz przedłużające się rozmowy chińsko-amerykańskie w sprawie porozumienia handlowego. Na korzyść złota działa niepewność na rynku wokół Brexitu. Ceny ropy naftowej Brent umiarkowanie wzrosły do poziomu niemal sześćdziesięciu siedmiu dolarów za baryłkę. Czynniki, jakie działały na wzrost cen ropy, to przede wszystkim retoryka OPEC plus o podtrzymaniu cięcia wydobycia ropy oraz coraz większa presja ze strony administracji amerykańskiej na dalsze obniżanie eksportu ropy z Iranu. Stany Zjednoczone naciskają kraje, które jeszcze importują irańską ropę, aby znalazły inne źródła. Ponadto w zeszłym tygodniu z rejestru panamskiego zostały wykreślone wszystkie jednostki należące do Iranu, co stwarza duży problem dla tego kraju. Bowiem będąc w rejestrze panamskim, jednostki irańskie pływały pod banderą Panamy. Od zeszłego tygodnia będą pływać pod banderą swojego kraju, a to oznacza, że porty morskie mogą odmawiać przyjęcia ich w związku z obawami przed sankcjami. To może przyczynić się do dalszego spadku eksportu irańskiej ropy. Oprócz OPEC plus oraz Iranu, cenom czarnego złota pomogła kolejna publikacja danych odnośnie zapasów ropy za oceanem. Ku silnemu zaskoczeniu rynku zapasy surowej ropy obniżyły się o ponad trzy i osiem dziesiątych miliona baryłek. Jednocześnie liczba czynnych odwiertów pozostała na stosunkowo niskim poziomie, nienotowanym od pierwszej połowy dwa tysiące osiemnastego roku. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.